Wchodzi przez wejście z ulicy nieznajomy, ubrany w biały tropikalny kostium, w hełmie na głowie. Wszyscy się oglądają. Brzechajło milknie i popija likier. Jack. Handel w tropikach ma jakiś urok specjalny. Wszyscy tak się wyrywacie do Europy. A ja mówię wam, te lata tam to była śmiertelna nuda. Tu najmniejszy sklepikarz jest czymś piekielnie dziwnym. Daleko dziwniejszym niż milioner w Europie. Cóż mówić dopiero o takich bestiach jak papa albo ty, Tomie. Berta. Jack, zachowuj się przyzwoicie. Jak możesz mówić tak o ojcu? Jack, zabijając moskita na prawym policzku. Trzeba w ogóle pamiętać, że wszyscy w ogóle biją moskity. Dla mnie nie jest to obelga. Wszyscy są tutaj jakby jakieś dziwne bestie. Piękni są jak tygrysy w dżungli. Patrząc na panią Golders. Ta pani mówi do siebie. Lili, nie patrz tak na nią. Wszyscy zwracają się w stronę Ellinor. Ellinor do siebie głośno. Jakie dziwne oczy ma ten człowiek. To cień czegoś, czego przypomnieć sobie nie mogę. Berta głośno. W ogóle wszyscy mówią głośno. Dużo jest tu ludzi obałamuconych. Wszystko inaczej wydaje się w tym kraju. Zdaje się, jakby życie płynęło na odwrót. Ta pani robi wrażenie kogoś z towarzystwa, ale nie miałabym do niej zaufania. Jack zdaje się być cudzoziemką z niewiadomego kraju. Ellinor. Słońce jest tu jak krwawa kula, która rzuca się na ludzi zamiast ich ożywiać, a ciemność nocy rozpalona jest jak wnętrzności szatana. Och, moja biedna głowa, przesuwa palcami po skroniach. Lili. Niepodobna do nikogo widzianego w życiu. Oczu od niej oderwać nie mogę. Jestem zarażona twymi perwersyjnymi fantazjami, Jack. Jack. Niestety uczysz się tylko podniecać swoje nerwy. Lili. Zdaje się, że wszyscy to robimy. Brzechajło. Wszystko to jest przesada. Gdybyście pracowali tak jak ja. Jack patrząc na nieznajomego. I ten pan na prawo zauważył naszą nieznajomą. Spostrzegli się. Patrzą na siebie oboje. Lili. Patrzcie, co się z nim dzieje. Nieznajomy okazuje w ruchach niepokój i nagle, nie wiedząc jakby co z sobą zrobić, woła Chińczyka. Nieznajomy do Chińczyka nienaturalnie poważnym tonem. Przynieś mi wody, czystej wody z lodem, rozumiesz? Podnosi się trochę, po czym znowu siada. Ellinor na dźwięk jego głosu zakrywa twarz rękami i tak pozostaje. Nieznajomy z wysiłkiem stara się opanować. Siedzi sztywno z zaciśniętymi zębami i patrzy uparcie przed siebie.
Wchodzi Chińczyk z wodą na tacy. Nieznajomy spogląda na Chińczyka, który zbliża się do niego, następnie wstaje, odtrąca go i zdecydowanym ruchem podchodzi do pani Golders. Szklanka pada na ziemię. Chińczyk zbiera okruchy. Wszyscy z wyjątkiem Brzechajły patrzą, milcząc na tę scenę. Nieznajomy, zatrzymując się przed panią Golders i nie wiedząc jakby co robić dalej. Pani, to jest nie do uwierzenia, ale inaczej nie mogłem postąpić. Jestem Sydney. Ellinor, która z początku wybałuszyła na niego oczy, wykonywa odpychający ruch rękami. Nie mów pan, nie chcę wiedzieć, proszę odejść. Nieznajomy. Nie, to być nie może, aby mnie pani odtrąciła bez słowa. Chyba pani pojmuje, że na czyn podobny zdobyć się można raz w życiu tylko. Ellinor słabnie powoli. Ręce jej opadają, mówi z wysiłkiem, rwąc wyrazy, które więzną jakby w jej gardle. Przestraszyłam się. Wolałabym, aby się to nie stało. Postąpił pan jak człowiek nieprzytomny. Jesteśmy otoczeni ludźmi. Ja sama... Nieznajomy. Wszystko jedno, to pani kazała mi tu przyjść. Niech pani spojrzy mi w oczy. Pani Golders bezwolnie podnosi oczy i wpatruje się ze strachem w twarz nieznajomego. Brzechajło podczas ostatnich słów nieznajomego odwraca się i patrzy w niego groźnie. Widząc przerażony wzrok pani Golders, wstaje i zaciskając pięści podchodzi do nieznajomego. Jack wybucha spazmatycznym śmiechem.